Dzień dobry po krótkiej przerwie, jakoś mnie nie było około tygodnia. Tak mi się spodobała jazda na gravelu, że sobie kupiłem gravela. Gravel sto dwadzieścia, tak się prezentuje, jeszcze czysty. Zaraz coś o nim opowiem. Będą dwa filmiki, jeden taki techniczny, drugi z jazdy. Właśnie sobie go testuję. Przejechałem tam jakieś dwadzieścia kilometrów, jest na razie w porządku. Więc zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, bo będą dwa filmy, a w przyszłości kilka jeszcze następnych z testów rowerów z Decathlona. Będę sobie wypożyczał i testował. Więc możesz napisać w komentarzu, jaki rower byś chciał zobaczyć w następnym filmie, bo aktualnie pogoda się poprawia i można coś ponagrywać. Dobra, zmieniamy kąt na trochę węższy. Rowerek tak się prezentuje w świetle słonecznym. Trochę tutaj przysłaniam. Dobra, zacznijmy to jak zawsze od przodu. Widelec karbonowy fajnie wybiera. Przejechałem się już z dwadzieścia kilometrów i stojąc na światłach czuć, że trzymając oczywiście przedni hamulec, czuć, że fajnie się ugina, tam pracuje sobie. Kurde, wygląda jak, naprawdę wygląda jak odlew jakiś. Tutaj żadnych takich zadziorów nie ma, że tak powiem. Oczywiście jest to na taki szybko zamykacz z przodu i z tyłu. Nie ma tutaj sztywnej ośki, ale daje to radę. Hamulec tarczowy mechaniczny. O dziwo, jestem zaskoczony z siły hamowania. Oczywiście klamki tutaj są długie i ta siła hamowania jest większa, ale jestem zaskoczony. Fajnie to hamuje i na takiej drodze asfaltowej jestem w stanie koło zablokować tutaj. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy z przodu? Obręcz i opona przystosowana do mleka. Ja tego nie będę robił, bo wiem, z czym to się wiąże. Trzeba o to dbać, co kilka miesięcy tam zerkać, bo z tego się robi silikon. Zdzierać to trzeba i jest to nieprzyjemne, więc wolę sobie oponę, e, przepraszam, dętkę wymienić, jak się coś stanie. pięć minut roboty i bez problemu. Bieżniczek jest tu taki, powiedzmy, przełajowy, taki lekki, jak widać. Czy się będzie spisywać, nie wiem. Różne opinie tam czytałem na temat tego. Dobra, z tyłu ta sama opona. O dziwo tutaj jest chyba starszy model, albo gorszy model, że tak powiem, zacisku, bo tu jest trzysta R, tam jest trzysta trzydzieści, tak. Ale czym to się różni, to nie wiem. Ale siła hamowania jest ta sama. Oczywiście kwestia ustawienia, tutaj sobie musiałem trochę pokręcić i jest dobrze. Nie wiem, czy widać, bo tak zasłaniam. A może tak stanę. Z tyłu też taki szybko zamykacz. Rama taka fajna, taki fajny kolorek ma matowy. Jest w porządku. Oponka ta sama i obręcz też ta sama.
Tutaj mam sakwę swoją, już taka piętnastolitrowa, jeżdżę sobie z nią, bo lepiej tutaj trzymać niż na plecach plecak i jakiś bukłak. Wiadomo, tą bidonę. Przejdźmy z drugiej strony. Tak się prezentuje rowerek z drugiej strony. Logo Triban. Tutaj trochę bliżej podejdę. Jest fajnie. Mi się podoba ten kolorek. Tak lekko się mieni na taką perłę. Że tak powiem, mocowanie do jakiegoś bagażnika czy tam błotnika. Dobra, zębatka z tyłu jedenaście na czterdzieści dwa. Tak się fajnie prezentuje. Nic tutaj na razie nie dolega. Zobaczymy jak na dłuższą metę. Nie wiem, co to za firma. Może też jakiegoś Microshifta czy coś tam. Zobaczymy. Ale mam taką za sto trzydzieści złotych w swoim e-bike'u z AliExpress i dalej jeździ, więc to też będzie działać. Dobra, przerzutkę mamy Microshifta model X L E. Taka koreańska firma ze sprzęgłem, które działa. Teraz jest odblokowane, luźno chodzi. Blokujemy i już ten powrót i siła tego naciągu jest większa. Ja jeżdżę sobie na zablokowanym, bo ta przerzutka tak później nie macha tym łańcuchem i nie obija się. Korba z przodu taka zwykła, chyba nawet ten sam model co w tym Tribanie, co mam tą szosę. Oczywiście szosa jest na sprzedaż, na O L X wystawiona, jak ktoś chce, to może sobie poszukać. Ale to będę zmieniał z mojego crossa włożę, bo tutaj będzie pasować idealnie ten model. Tam mam Srema, nie pamiętam jaki model teraz, ale łożyska zewnętrzne i wszystko tutaj podpasi to. Platformy takie plastikowe, na razie jest ok. Przejdźmy do siodełka. Siodełko takie zwykłe. Tamte z Tribana tego, tej szosy bardziej mi podpadło. Tam jest taka dziura, takie wycięcie, no ale te na razie jest ok. Dobra, kierownica taka gravelowa, owijka gruba, czuć, że ta kierownica jest taka grubsza, z takimi charakterystycznie tutaj wygiętymi rogami, że tak powiem. Przerzutki, manetki Microshift dziesięciorzędowe, tylko na tył. Wszystko fajnie działa. Jak na razie rower się spisuje. No przejechałem na nim dwadzieścia kilometrów. Nic, tylko jeździć. Jeżdżę sobie właśnie po takich terenach. Trochę po asfalcie, trochę po, po lesie, żeby się nie nudziło. Teraz widzimy się w następnym materiale już z jazdy na nowym gravelu. Zostaw tam łapkę w górę, zasubskrybuj, bo będę więcej rowerów testował z Decathlona. Będę je sobie wypożyczał i testował, bo w ten sposób mogę powiedzieć o nim co zechcę, więc Tutaj łapka w górę i subskrypcja by się przydała. Na pewno mi to pomoże. Pozdrawiam, dziękuję, widzimy się w kolejnym materiale.